Nietypowo, niestety pandemia.
Bonjour. Drewno stabilizowane, barwione.
Czarna tak jak hańcza, wykańcza, nie?
Dawaj nóż!
No, także nie pójdzie to.
No i jest zajebiście. Nie?
Doszedł bób.
Te ludzie, ja się wstydzę!
No powiedz.
Hello!
Hello! Jak tam, Bombelio?
Siema!
Siema, dojechaliśmy. W końcu.
O kurde.
Co, zmęczony?
Trochę.
Ile jechaliście?
Od 10.
Od 10 cały czas? O kurde.
No coś przerwyśmy robili trochę.
Ryby, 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 witajcie. Przyczepa rozstawiona, jest z nami już Romek, Bąbel, Mariusz i córka Mariusza. Dopiero zaczynamy, bo jest czwartek. Nietypowo, już wdaruję wam drogę, tylko krótkie przebitki będą z drogi. Zawsze od czwartku, od piątku przeważnie zaczynaliśmy. 8. Puchar Wędkarstwo Lucio Łowca 2020. Nietypowo, niestety pandemia wykończyła mnie. Praktycznie od jutra dopiero został zniesiony, bo już nie będziecie, mówię, bo nie będziecie pamiętać za jakiś czas. Ograniczenie do 150 osób. Stwierdziłem, że niestety w tym roku odpuścimy, robimy to w formie zlotu. Przyjeżdża kto chce, po prostu sobie siadamy. Łowisko jest zarezerwowane, także można usiąść dosłownie no wszędzie, gdzie będzie wolne, bo nie zamierzam też nikogo wypraszać, nie ma zapisów. O i tak spędzimy sobie 4 dni. Idziemy na rekord. Wzięliśmy wędki, będziemy łowić. Ja też wyjątkowo pierwszy raz na pucharze będę łowił. No, wywiady, rozmowy, coś zupełnie innego. Także rozkładanie przyczep mieliście ostatnio, dojazd mieliście ostatnio, odpuszczam i jedziemy z tematem. Zapraszam, zostańcie, będzie fajnie. Słuchajcie, tak wygląda nasze obozowisko. Siedzimy powolutku, zaczynamy się aklimatyzować. I pierwsza przegryzka, którą chcę wam pokazać o zachodzie słońca. Bób. Kto z was uwielbia i kocha bób tak jak ja, proszę łapkę w górę oczywiście zostawić. Będziemy robić taką przegryzkę, bo jeszcze tego nigdy na filmach w sumie nie było. O! No i co? Prosta sprawa. Dobra, to trzeba wsypać. Jakbyś wsypiesz, to ci powiem, ile wody, Mario. Mario jeszcze nigdy nie jadł, dla jasności. Ja przepraszam, że się tak wyręczam, ale ktoś musi nagrywać.
Wszystko, nie?
Wszystko.
No i patrzcie, bubik wsypany. Wystarczy, spoko. Sól teraz. Dobra, może pół jeszcze, <laughs> 2,5. O, tyle. I wszystko. I teraz tak, i teraz gotujemy. Jak się woda zagotuje, to 20 minut tylko. To już jak, że tak powiem, jak lubicie, nie? Ja to na wyczucie mam, więc będę przychodził tutaj i wam pokazywał, jaki już on jest, jakiej jest konsystencji i czy wystarczy, czy nie.
Tylko trzeba posolić tą wodę.
Co? Już jest posolona.
Okej.
Ty też, Romuś, się znasz na bobiku?
No, ja to uwielbiam bób. Bardzo dobry.
No. Także przyjdę tutaj za 20 minut, jak się woda zagotuje i sprawdzimy.
Bo niektóre
No i kochani, doszedł bób.
To jest sama
Zobaczcie, tak wygląda. No i wcinamy.
Pychotka.
Zaprezentuj, Romuś, bo ciężko mi jest z kamerą to zrobić, jak się powinno jeść bób, jak ktoś nie wie.
Można, o, zębami nagryźć, o. I to się ładnie wychodzi ze środka. Pychota.
Jak słonecznik, nie?
Mhm.
Można jeść oczywiście ze skórą, tylko wtedy wiatry będziecie mieć troszeczkę większe, nie? Bo jak jecie bez skóry, to nic nie będzie. O, witamy, witamy. Dopiero live się skończył. Wyczułeś go?
No jak?
Od razu mówiłeś?
To musi być to, kurwa.
No i proszę. A gdzie kemping?
Na 5 minut, bo na 5 minut. No dzisiaj nie da rady, to do roboty.
Jutro przyjeżdżacie?
No.
Ojejku, obudził nas gofer, bo zadzwonił zapytać się, co robimy. Strasznie młoda godzina. Jeszcze szóstej nie ma, a już jest jasno, jak widzicie. Śpię dzisiaj sam, bo Jurek dopiero jutro dojedzie. I tak kurczę, tak sobie leżę i gadam, bo już Romek też się obudził. O, tutaj jest Romuś i siema.
Bonjour.
A yesterday.
Pierwszego piętra.
I tam poniżej bąbelek sobie śpi.
Dopiero się budziłem.
Oj, i mówię tak do Romka, kurczę, ale bym teraz zjadł, bo Romek jest z Sieradza i tam jest taki okręg sadowniczy, nie? I mówi, jak cię kręcę, ale bym zjadł pomidorka takiego swojskiego. A Romek mówi tak, weź się odwróć i zobacz, co jest za tobą. A patrzcie, co tu jest. Gdzie co jest? Nie wiem, czy to... O ja to, a to, a to, ojejku.
3, 2, 1, start!
Czas na pierwszy rzut. Całe wiadro jest zanęty, jak widzicie. Nastawiamy się naprawdę na grubo. Jest strasznie.
Albo grubo, albo wcale.
Albo wcale.
Tak jak powiedział Jaron, na którymś tam pucharze.
Zaczynamy.
Zaczynamy zabawę.
Tak jest.
Słuchajcie, jeszcze taką rzecz wam chciałem pokazać teraz. To jest taki nóż, który dostałem od jednego kolegi, kurczę, na targach wędkarskich. Jestem zakochany w tym nożu do tego stopnia, że daję go teraz Romkowi, który się zna na nożach po prostu i zrobi mi do tego rzemek jakiś tam i pochwę.
Rzemek, tak, i pochewkę. Zrobimy ładną pochewkę. No i generalnie cieszę się, że Łukasz zaczął się wkręcać w noże ręcznie robione, handmade'y i zaczął dostrzegać, jak to jest, kurde, naprawdę serce włożone w taki nóż, że to nie jest zwykły nóż, tylko to jest naprawdę ktoś to zrobił i się przyłożył.
No, bo on jest po prostu piękny.
Weźmy sobie tutaj nawet taki, o, ten mój zwykły Sławka kuchenniak, no to jest niby prosty nóż, ale no to jest ręczna robota, nie? No.
On się różni tym, że tu jest po prostu inna ta... Ja tak jak mówię, jak laik, no nie?
To jest rękojeść, bo to jest Gyuto, nie? Model Gyuto, czyli na wzór japońskich noży, nie? Bo to tam Japońcy też mają trochę różnych tych rodzajów noży, do różnych rzeczy to używają i każdy nóż ma swoje przeznaczenie.
Mhm.
No i mój pochewka skórzana i właśnie taka pochewka będzie do tego noża.
No i tutaj jeszcze jest ta pochewka właśnie taka skórzana. No bo ja go tak owożę, nie? Bez sensu. On się po prostu w końcu zniszczy.
A tak nie może być, bo się zniszczy albo coś se potniesz.
No.
A to jest nóż też, który ostatni mój nabytek. Sarecki. To jest ręczna robota, no bo to jest drewno stabilizowane, barwione.
A czego taki zielony? Aha.
No, to jest czeczota jakiegoś tam drzewa, pewnie klonu. Czyli takie drzewo nieproste, tylko jak najbardziej powyginane. I to jest dodatkowo właśnie pod ciśnieniem jest stabilizowane, także to jest nasycone żywicą, tak żeby tu żadna woda, nic, to nie trzeba impregnować niczego, tylko to już jest samo takie
A też ciężki. Ja lubię takie ciężkie noże. Bo ten, jakby się wzięli w rękę, to uwierzcie, że jest też ciężki.
leciutkie, ale jest dużo lżejszy.
Znaczy no lżejszy. Ten jest Romka cięższy, a ten trzeci, który tutaj jest, on jest największą ma tą rękojeść, a jest najlżejszy.
Ciężki. No bo to do kuchni, no trzeba tym nożem dużo pracować, on musi być lekki, nie?
No. Tylko to się może, ja się nie znam, to może się stalami różnie jakoś.
No.
Popatrzcie, o teraz trzy naraz.
Tego zobaczymy. No to coś takiego będzie.
O, to, no to by było spoko.
Podobna pochewka będzie.
To chyba, że ci niepotrzebne, to możesz mi ją dać.
Nie no, to nie jest do tego, bo on musi być trochę dalej.
<laughs>
Ja ci zrobię. Będziesz miał taką, że...
No patrzcie, no coś pięknego. To jest pierwsza ryba, kurde.
O, brawo!
Na metodę, na pałę zarzuconą. Stawiam na leszcza, wy?
Pewnie też. No i to fajny.
Ja cię kręcę!
O kurde!
Patrz.
Ładny!
Piękny leszczyk.
Brawo, Łuki!
Na dumbbellsa stachowego. Nie podniosę, bo szkoda mi przyponu, nie?
Kto jest największym łowcą w mieście?
Lucio ty, Lucio ty, Lucio ty.
Zanętę robię ręką, dlatego tak wygląda. Stachu, przepraszam, to jest Stacha podajnik, Stacha zestaw końcowy, który mi dał. Z hakiem zaznaczam bezzadziorowym. Stacha Dumbbells, żółty, jakiś owocowy, nie wiem. Nie wiem jaki. Jakiś owocowy, ale zanęta jest orzechowa, nie? Bo wąchaliśmy wcześniej. I ja robię tak, ręką robię coś takiego, nie? I wciskam po prostu tego dumbbellsa o tutaj, cyk. O tak. Tak jeszcze delikatnie, o, dociskam. Mamy całe wiadro tej zanęty, <laughs> możesz nagrać. Także to wszystko. Żadnych foremek, nic. Na luzie, zestaw jest przelotowy. To później wam jeszcze pokażę. Cyk. Siedzimy, bawimy się i o takie ryby walczyłem. <laughs> Tego wam naprawdę wszystkim życzę, no. Jeszcze niech mi ktoś powie, mamy piątek, jeszcze zawody się nie zaczęły, że zawodów to tu nie będzie, ale będziemy sobie łowić. Niech mi ktoś powie, że tu ryb nie ma. Jak ja praktycznie w ogóle się nie przykładam, Romek poświadczy i patrzcie, co się dzieje, nie? Rzucam byle gdzie, nawet bez klipsa, patrzcie, o tam, tylko żeby wędek po prostu nie poplątać. O, cyk. Jest głębia, bo jest. I nawet nie mam, jeszcze co najlepsze wam chciałem pokazać, bo nawet nie mam tego, jak to się nazywa, sygnalizatora, nie? Brań. Gdzie ja go dałem?
Znaczy sygnalizator jest, tylko busbar. Tego, nie busbara, tylko swingera.
Swingera, no. One są tylko sekundę, o i tyle. Można? Można. Nie macie pieniędzy na bombki, na cokolwiek. Patrzcie, patyk jest. Pozdrawiam w sumie w tym momencie Dawidka, bo on zawsze tak robił. Także Dawidek, mordo, buziaki dla ciebie. Czarna tak jak hańcza, wykańcza, nie?
Ale pieprzu dowaliłem tak, że...
Jak chcesz, to ma spaghetti, to ci jeszcze dam.
Nie, to będzie dobre, to zjem, będzie luks.
Tak? Leszcz! Patrz, następna ryba.
Brawo! Brawo, Łuki.
Masakra. Widziałeś, Mariusz?
Następny.
Leszcz, bo nie podniosłem. A na żywca za duży, nie? Patrzcie, druga ryba w przeciągu 20 minut. Nie ma co, to wypuszczam, nie? Jak to się mówi, oliwa zawsze sprawiedliwa. Słuchajcie, łowię sobie na luzie totalnym. Jedna wędka zarzucona, bo drugą mam przyszykowaną na żywca. Więc jak będzie ten żywiec, bo no było zależy za duże te leszcze. No ale patrzcie, można.
Jest bardzo fajnie, można posiedzieć, zrelaksować się, są rybki, no i jest zajebiście.
Elo! Majowy kwiecie.
Łowicie już beze mnie?
No jak?
Czy łoicie?
Już nawet ryby są. Wjeżdżaj. Majowy kwiat.
Jest kamera.
Jest leszcz. Pięknie się wyłożył.
Mówią, że
Wszystko.
Podbierzesz sobie?
Są białe leszcze. To już jest któryś leszcz całkowicie biały. Super. Do wody.
Świetnie.
Do brzegu jeszcze idzie. No i co? Jeszcze raz chciałoby się powiedzieć. Kto jest największym łowcą w mieście?
Lucio ty, Lucio ty.
Lucio ty! O, jest Romek.
<laughs>
Pyk! Dziękuję. <laughs> O matko moja.
Koło tego szrocika mogę zaparkować?
O matko, patrzcie, co tu jest. <laughs> Buźka.
A jak?
Dwa. Chodź. Szybko, szybko.
Ile lodzia?
Jurek.
Siema!
Lodzia miodzio zaje.
Do twojej?
Siemka.
Przyszedł lód. Przyszedł lód i Jurek.
No to trzeba też tą lodówkę chyba zapełnić. Jakieś tam produkty, znaczy chciałem powiedzieć, włożyć.
Tak. Tak. A masz co?
No, no coś tam jest. <laughs> Trzech braci.
Czyli?
Piątek, sobota, niedziela.
Jureczku, dla ciebie wszedł fan.
Poważnie.
Dla mnie?
Tak.
Piątkę płynu, no.
Powiedział, że nie możemy mówić skąd, z jakiej firmy, tylko kazał cię pozdrowić i kazał to wręczyć.
Pozdrowieniami.
A dlaczego płyn?
No bo
Czyż...
Bo tam stoi jeszcze baniak benzyny, ale to jest do agregatu.
dla przepicie.
<laughs>
Aha, wiesz, a miałem ostatnio kupować, bo już mi się kończy.
Prezentu. A widzisz? Widzisz, jak się złożyło elegancko.
To elegancko, to dziękuję temu fanowi.
No to możesz podziękować teraz.
Rybki, rybki, rybki. Buziaczki, pierdzioszki.
Ratownik! Uwaga! Są rekiny!
Wielkie sumy.
Okej, okej, panie ratowniku. Płyniemy. Daję mi
Lucio jest najlepszym pływakiem. No chyba, że się akurat topi.
No jest, miałem obserwować dopiero.
Kurwa mać, nogę bym w tym skręcił! Cześć bombę!
Cześć Romuś.
Siema.
Ryby, ryby, ryby.
Patrzcie, kto przyjechał do nas.
Coś mam od żony dla was.
Jeszcze z pontonem.
Nie wiem.
Na kontrolę. Co masz? O Jezu!
Masz.
O Jezu, nie chcę tego widzieć.
Od mojej żony.
Kurwa, źle się trzyma w ogóle węd.
Trzymaj, trzymaj.
Nie, nie, nie.
Ja nie dam rady tego trzymać.
Żona nie mogła być, więc zasoby są.
Bardzo dziękujemy żonie.
Także
Na filmie się nagrało, poleci.
Bąbel.
to będę miał przerąbane.
Nie, nie, nie.
Rybki śpią w jeziorze, ciurala, ciurala. Mariuszowi wywózka nie pomoże, ciurala, ciurala. Mam tę moc! Mam tę moc! Robaki będą na obiad.
Pływa wiesz to. Zaraz to przerzucane w chuj wszystko.
Kochani, witajcie. Dochodzi godzina 9, mamy kolejny dzień. Zaczynamy ten dzień od żureczku.
Barszcz biały.
A, to dzisiaj, a no tak. Bo Jurek się pomylił.
Tak. Bo jedna torebeczka była żurek i tu był żurek. No to chapnąłem tak wszystko, a tu się okazało taka zmyłka, że za żurkiem był barszcz biały.
No, a jajeczka już się ugotowały, nie?
Tak. Dzisiaj zmiana menu.
No słuchajcie, żeby nie było, że tylko ja łowię. Proszę. Jest pan leszcz. Mariusza. Patrzcie, taki leszczyk. Chyba piąty z tego, co mi pamięć nie myli. Pokażę wam jeszcze nasze obozowisko, póki jesteśmy pełnym składem. Z tamtej strony stoją raz, dwa, trzy, cztery przyczepki. Tutaj jest baza główna, centrala. No i tu jeszcze Mariusza przyczepa. Wędki są zarzucone, dzisiaj się bierzemy konkretnie za łowienie. Taki jest bynajmniej plan. Wędki zarzuciłem, Mariusz zrobił wywózkę. Szykujcie się. A z czego ty się podśmiechujesz?
Starszy podśmiechuje.
Kawała mi tutaj fajnego opowiadał.
Ale bardzo sprośny.
No, także nie pójdzie to.
To nie jak ten kar.
O! Lucio!
Pobierz mu, tam już jest.
Kurwa, 3 dni czekania.
Ja pierdolę, zawody wędkarskie z rybą.
Nie ma ryby.
Jest!
Jest?
Leszczyk.
O!
Ale patrz na co wzięło, ale patrz na co wzięło, stary.
Ja cię.
Widzisz?
No.
To chyba żaba.
Leszcz.
A mówili, że leszcze nie biorą leszcze. Leszcze może leszcze.
No patrzcie tutaj, jaki doping jest.
Brawo! Trzymam! Schowaj nóż!
No nie!
A co na obiad?
A nie, rzucaj pan.
Dzieciaki!
Ała, ała!
Wychodzimy! Koniec!
Przed miną! Za daleko.
Czekaj, ja muszę zdjęcie zrobić.
Kurde, ludzie, ja się wstydzę! O nie! Powiem wam, raj! Kurwa, naprawdę. Teraz jestem czysta laska. No!
Para, pa, para, pa, pa.
Nie śpimy! Biero, Biero, chodź, Biero!
Łowimy!
Kogo bierz?
Masz branie, masz branie.
Marcin, zobacz, polewa ci tak.
No i kochani, ostatni dzień, poniedziałek, czas się zwijać. Sprzątamy powoli obozowisko. Wszyscy już powstawali. No i co? Nie wiem, co z tego filmu w sumie będzie, nie wiem, co wam dam, co się nada, co nie nada. Taki dziwny trochę ten puchar, bo sami wiecie, jak było, nie? COVID troszeczkę nam pokrzyżował plany, ale wspaniałe po prostu chwile tutaj spędziliśmy w niesamowitym gronie wspaniałych ludzi, nie? Także mam nadzieję, że wam się podobało. Zostawcie łapkę w górę. Osoby, które są nowe, macie przycisk subskrybuj, kliknijcie, będziecie dostawać informacje o nowych filmach, a nowy film jak zwykle w piątek o 19, bo weekend zaczyna się w piątki o 19 na kanale Łowcy. Ryby, ryby, ryby. Ostatni raz. Z Czarnej Sędziszowskiej, cześć. No powiedz.
Koniec!
No.
Dołącz do obozu łowcy, klikając przycisk subskrybuj i poczuj moc, jakiej nie doznałeś nigdy dotąd.